Polacy potrzebują sprawdzonych ludzi w parlamencie, takich, którzy udowodnili w swoim życiu, że potrafią stawiać sobie ambitne cele i realizować je. W wymiarze działalności pana Roberta jako przedsiębiorcy to jest fakt bezsporny. W wymiarze działalności społecznej, politycznej to jest też aktywność pana Roberta Popkowskiego jako radnego Sejmiku Wojewódzkiego. Jest to więc człowiek doświadczony i sprawdzony.
Uważamy, że Konin, po raz kolejny, bo popieram Roberta i będę go zawsze popierać, że Konin zasługuje na swojego posła. Naprawdę, piękne miasto Konin zasługuje na swojego posła z miasta Konina. Tak, żeby rzeczywiście interesy tego miasta, tego regionu były w sposób bardzo perfekcyjny, a taki jest Robert, reprezentowane w sposób przede wszystkim też godny i w sposób bardzo merytoryczny. I dotychczasowa działalność Roberta również na polu nie tylko biznesowym, ale na polu samorządowym tego dowodzi.
Podczas konferencji politycy wiele miejsca poświęcili zagrożeniom, jakie w ich ocenie dla Polski stanowią uchodźcy z krajów islamskich oraz niekontrolowany import produktów spożywczych z Ukrainy. Przestrzegali też przed powrotem do władzy dzisiejszej opozycji.
Polacy mają dzisiaj realny wybór. I oddanie władzy w ręce tych, którzy stawiają na interesy innych, a nie na interesy polskie, polskich wyborców, polskiego społeczeństwa, no to jest, można powiedzieć, to są w tym sensie historyczne wybory. Dlatego warto iść na wybory, warto iść na referendum i warto głosować na odważnych ludzi sprawdzonych.
My mądrą polityką, tak bardzo oprotestowaną, tak bardzo obśmianą w 2015 roku, zatrzymaliśmy sobie falę przemocy na naszych granicach i zamierzamy ją zatrzymać, czy to się Platformie Obywatelskiej podoba, czy nie.
Kandydat Suwerennej Polski do parlamentu obiecywał wytężoną pracę dla regionu.
Startuję do parlamentu dlatego, że mam do załatwienia ogromną misję. Misję taką, w której ten region powinien reprezentować ktoś z Zjednoczonej Prawicy, ktoś, kto ma duże zaufanie, ktoś, kto spotyka się z ludźmi, ktoś, kto na co dzień żyje z problemami tego regionu.
Wybory parlamentarne odbędą się w najbliższą niedzielę.